Przed uderzeniem ewentualnego niefortunnego lądowania wszystkie modele są wystawione. Najrozmaitszych klas. Modele z napędami elektrycznymi, spalinowymi. Jeśli dobrze pamiętam, jest to piękny model produkcyjny helikoptera. Kolega właśnie szykuje go, technicznie przygotowuje do startu. Prosimy kolejnych zawodników, żeby się zapisywali tu w kolejkę do lotu. Będziemy to prosić kolegów do startu.
No, Patryk, znaczy ten, to czepiej
Tak, będzie walka zaraz. Tasiemkę trzeba, tak? Cały czas przybywa modeli. Modele są ciągle wystawiane, kolejne nowe helikopterów, modeli z napędem elektrycznym, modeli z napędem spalinowym. Na całej długości lotniska już są jakieś ekipy. Chciałem przypomnieć, że dzisiejszy piknik był możliwy do realizacji, a jest to piknik sponsorowany przez Urząd Miasta Biłgoraja i szereg sponsorów, którzy nam w jakiś sposób sprzyjają i doceniają modelarzy.
Strasznie agresywnie pilotujesz go, wiesz?
No wiem, bo w momencie trzeba było na masę
No to tu nic się
Proszę Państwa, mamy tę propozycję całkowicie nową, bardzo rzadko spotykaną. Krzysztofa Rabskiego. Krzysztof Rabski proponuje Państwu takie oglądnięcie naszej tu okolicy. Jest to taka ciekawostka techniczna. Model będzie miał na swoim pokładzie kamerę. W powietrzu śmigłowiec kolegi Miki z Lubartowa. Piękny model wojskowego śmigłowca. Proszę bardzo, jak majestatycznie się w powietrzu zachowuje. Proszę bardzo, model leci bardzo takim wolnym przelotem nad lotniskiem i odszedł na prawo. Silnik spalinowy pozwala mu odejść na wyższy pułap. A my zechcemy na pikniku, żeby polecieli wszyscy, którzy tutaj się zgłosili. Będziemy kiedyś bili rekordy, może dojdziemy do setki za jakie 2-3 lata. Wszyscy gotowi? Uwaga. 3, 2, 1, start. I modele w górę. Proszę bardzo, pierwsze modele poszli. Zobaczcie, jaki ten start. Co się dzieje w powietrzu? Tyle bocianów to nawet nie latało. I już pierwsza taśma leci. Ktoś stracił ogon.
No, następny crash. No niestety, proszę Państwa, walka powietrzna, tutaj się dzieje wszystko. Można się zderzyć, można wylądować, można jeszcze raz wystartować po raz kolejny.
Nie wiem, które patrzę. Jeszcze jeden startuje.
Jest to pilotaż taki dosyć trudny, bo oprócz panowania nad swoim modelem jeszcze trzeba mieć orientację, co się dzieje w powietrzu obok, no żeby do tych kolizji, co prawda nie karze się za spowodowanie wypadku, ale jednak utrata modelu to jest utrata szansy na miejsce, jakieś zdobycie zwycięstwa. Spóźniony model również wystartował.
They rain on me. Don't ask me to prove that. Don't think I will consent. They want to destroy me. Go ahead and try. Do your best. You're always right. And again, slap in the face.
I w powietrzu mamy model Spitfire'a, druga wojna światowa. Pięknie odwzorowany model, proszę bardzo, jak realistycznie sobie poczyna w powietrzu. Kolejny lot tego modelu, widać, że pilot jest bardzo w dobrej formie, bo już dzisiaj kolejny lot. Chcę pokazać wszystkim Państwu, bo kibice się zmieniają i wszyscy, żeby mogli zobaczyć ten model. Takie jest przesłanie pikniku, żeby jak najwięcej kibiców mogło zobaczyć nasze tutaj modelarskie poczynania.
Wylądujesz twistem i esa idziemy wszyscy. Masz gotowego z tasiemką ze wszystkim?
Tak.
Kolega mówi, że osiąga 230 na godzinę. No jest to prędkość, no niewyobrażalna. To tak jak u nas na autostradach Polacy jeżdżą, 230. Jak mogą.